Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną, niech go Bóg poskromi, pokornie błagamy. A Ty, Książę zastępów niebieskich, mocą Bożą strąć do piekła szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Amen.
Najświętszy Archaniele, święty Michale, który będąc postrachem diabłów, posłany zostałeś przez dobrego Boga, by nas bronić przed ich napaściami w tej ostatniej walce, proszę Cię, w tych strasznych chwilach dodawaj mi otuchy swoją cudowną obecnością. Wesprzyj swą niepokonaną mocą, bym pokonał wszystkich moich wrogów i dzięki Tobie ustrzegł się grzechu i piekła, a przez całą wieczność sławić będę Twoją potęgę i łaskawość.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Dziękuję.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo Królowo Aniołów, Święty Michale Archaniele, Święty Michale Książę Przesławny, Święty Michale Dzielny w walce, Święty Michale Pogromco Szatana, Święty Michale Postrachu Złych Duchów, Święty Michale Wodzu Wojska Niebieskiego, Święty Michale Zwiastunie Bożej Chwały, Święty Michale Radości Aniołów, Święty Michale Zaszczycie Nieba, Święty Michale Przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, Święty Michale Obrońco Dusz Sprawiedliwych, Święty Michale Posłanniku Boga, Święty Michale Przewodniku nasz w modlitwie, Święty Michale Nasza tarczo w pokusach, Święty Michale Warownio Ludu Bożego, Święty Michale Stróżu i Patronie Kościoła, Święty Michale Dobroczyńco sławiących Cię narodów, Święty Michale Chorąży Zbawienia, Święty Michale Aniele Pokoju, Święty Michale Prowadzący duszę do wiecznej światłości, Święty Michale Zwierzchniku w niebie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Święty.
Szósty dzień naszej nowenny zaprasza nas do refleksji na temat świętego Michała, który broni nas przed złem. Święty Michale, Archaniele, broń nas w walce. To właśnie aniołowie zostają posłani, aby bronić nas w codziennym dniu przed zakusami złego, przed tym wszystkim, co nas nam zagraża. Aniołowie stróżowie, nasi święci patronowie, a przede wszystkim Michał Archanioł, który przecież broni i strzeże całego, całego Kościoła Bożego. Jesteśmy teraz w naszym kościele świętego Michała Archanioła, prosząc, aby ta nowenna Stała się dla nas zaproszeniem do spotkania z Bogiem, który chce naszego dobra, który pragnie okazać nam swoje miłosierdzie, który chce odpuścić nam grzechy i przeprowadzić nas te, przez te wszystkie sytuacje, które są dla nas trudne, bolesne, z którymi sobie nie radzimy, które są dla nas pewnym wyzwaniem również w naszej wierze. To właśnie Michał Archanioł jest przykładem, jak Bóg troszczy się o Kościół. Nie tylko o Kościół jako całą wspólnotę wiernych, ale o Kościół jako o nas, o każdego członka tego Kościoła, o każde dziecko Boże, o Ciebie i o mnie. Święty Michale, który będąc postrachem diabłów, zostałeś posłany przez dobrego Boga, aby nas bronić, prosimy Cię, dodaj nam otuchy swoją cudowną obecnością. Ile razy, moi drodzy, święci aniołowie już nas obronili, ile razy nam pomogli. Nie wiemy o wszystkich sytuacjach, jakie w naszym życiu się wydarzały, ale wiemy jedno. Bóg nigdy nas nie zostawia na pastwę zła i Bóg nigdy nas nie opuszcza. Święci aniołowie, święte błogosławione duchy są przykładem i dowodem na tą Bożą opiekę. Niech nas pobłogosław nas, Ojcze.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.